Siemanko, słuchajcie, jesteśmy znowu na Krążnie. Stanowisko numer 13, nie było mnie tu 2 lata. Pięknie wiatr wieje w naszą stronę, więc biorę się od razu za wędeczki, zakładam PV-ki i wcześniej wytypowane miejsca. Od razu ładujemy tam zestawy i zobaczymy, co się będzie działo. Zaraz wam pokażę wodę. Piękny wiatr w nas wieje. I pięknie wiatr prosto w naszą stronę wieje. Trzeba to wykorzystać, chociaż spróbować. Do zobaczonka. Słuchajcie, nie minęło 15 minut. <laughs> I zobaczcie sami, co my tutaj mamy. Pierwsza rybka, 15 minut od przyjazdu. Szybko go wpuszczamy do wody w worku i za chwilę zajmiemy się jakąś sesyjką. Zobaczcie. Wszystko w rozsypce. 15 minut od przyjazdu. Nawet dobrze auta jeszcze nie zdążyłem <laughs> rozpakować. Mamy pierwszą rybkę. Ogarniemy trochę temat i zaraz będziemy rozmawiać. Słuchajcie, teraz pokazuję wam tą pierwszą rybkę, która strzeliła po 15 minutach. Śliczny, pełnołuski. Jakieś niecałe 11 kilo to chyba wyszło. Muszę najpierw worek zważyć. No i jest pięknie. Zaczynamy zasiadkę od takiej pięknej złotej torpedki małej. Także wypuszczamy rybę i bawimy się dalej.
Dobra, słuchajcie, mamy poranek. Strzelił sobie poranek, już popołudnie w sumie. Strzelił sobie w końcu taki ładny amurek. 13 brań już miałem, z czego tylko jeden karp, jeden sum, cała reszta to były jesiotry. Także w końcu udało się dobrać do czegoś normalniejszego. No i zobaczcie sami, jaka piękna torpedka. Wypuszczamy go, bo jest cieplutko, nie będziemy go już męczyć. I bajeczka. Siemanko, mamy drugi poranek, jest piątek rano, godzina pewnie koło 7. Mamy dzisiaj drugą rybkę. W końcu zaczęły wchodzić jakieś karpie, po pladze naprawdę jesiotrów. W końcu zaczęły wchodzić karpie, na razie te najmniejsze, ale z dziką rozkoszą wam pokażę tą ślicznotkę. Zobaczcie, jaki mały, piękny, złoty karpik. A mimo to cieszy. Mimo że jest tak mały, jesteśmy na wodzie, gdzie pływa sporo naprawdę dużych ryb. Nawet taki mały potrafi poprawić humor. Szczególnie po tym, jak się człowiek męczy z braniami jesiotrów. Wypuszczamy go i lecimy dalej. Mało tego, jeszcze mamy drugiego w worku, wziął też przed chwilą. Też za chwilę wam go pokażemy.
Słuchajcie, mamy piątek popołudnie. Przyszedł do mnie Łukasz z Rafałem w odwiedziny, stanowisko 12 i 11. Popatrzyliśmy chwilę na wodę, zaczęły ryby się spławiać, takie 10-15 metrów za moim zestawem, więc decyzja była tylko jedna, szybka PV do wody. No i mamy tego efekt. Zobaczcie sobie sami. Mały taki koło 8, pewnie 9 może kilogramów, ale fajny grubasek, cieszy, powalczył troszkę. Nagranie było też z kamerki sportowej, więc postaram się też Wam to pokazać. Teraz zwracamy mu wolność i próbujemy dalej coś podziałać. Słuchajcie, jesteśmy u Rafała na 11. No i zobaczcie, pudzian. Jedna z najbardziej znanych ryb z tego zbiornika. Rafał jeszcze nigdy nie miał, a miał tu kupę ryb.
Pierwszy raz.
Wygląda na szczęśliwego chyba. <laughs> Piękna ryba.
Ręce zaczęła szcząć. Trochę ci zabezpieczyłem.
Jest pięknie, jest pięknie, naprawdę jest pięknie. Opsasa, opsasa.
No i tak to można łowić.
Albo grubo, albo wcale.
Brawo.
Słuchajcie, zaczynamy ostatnią dobę. Trochę popadało, trochę powiało. No i w końcu przyniosło to jakąś rybę. Ryba z głębszej wody, bo z 7-8 metrów. Także bardzo fajnie, że udało się, że z tej głębokiej wody mamy rybkę. Już wam go pokazuję. Piękny, pełnołuski. 14 kilo, równiusieńkie. O, proszę bardzo. Fajna rybka. Zobaczycie na holu. Pewnie już widzieliście na holu, że fajnie powalczył. Także naprawdę cieszę się, że jest jeszcze fajne, są jeszcze fajne rokowania na tą ostatnią dobę.
Zobaczcie, zmienił się wiatr. Zaczęło wiać w naszą stronę. Mamy drugą rybkę już dzisiaj. Ale idzie pięknie w lewo. Może być fajna rybka. A za plecami zobaczcie, grill się robi. O, maluszek. Ładnie w dolną wargę zapięty.
Pięknie.
Słuchajcie, mamy trzecie branie w przeciągu pół godziny. Przyszedł deszcz i od razu te ryby zaczęły brać. A teraz piękna pogoda. Kolejny maluszek już widzę. Ale to nie jest ważne. Najważniejsze, że biorą. Jest co robić.
Mamy go. <laughs> Szybko wypuszczamy i wrzucamy znowu PV-kę do wody. Były dosłownie 2-3 minuty od wrzucenia PV-ki do wody. Miejsce już było wcześniej zanęcone. Kurczę, siedzą te rybki tam i dziubią. Stingera. Stingera.
Słuchajcie, mamy 21 i w końcu rybka 15+, a dokładnie 16 400. Także już jest mega, mega, mega fajna zasiadka. Jestem przeszczęśliwy. Zaraz wam pokażę go. Krótka, mała piłeczka. Zobaczcie sami. <laughs> To jest ten rodzynek naszej zasiadki. A przed nami jeszcze cała nocka i jutrzejszy dzionek. O! Mamy dwa piki na następnej wędce. <laughs> Dobra, wypuszczamy. Wypuszczamy. Tą piękną bestyjkę małą.
Siemanko, właśnie kończy się moja czterodobowa zasiadka na Krążnie. Stanowisko numer 13. Łącznie około 30 brań, więc naprawdę fajny wynik. 14 karpi na brzegu, do tego jeden amur, który de facto troszkę może był przypadkowy, troszkę wypracowany. Był plan na tego amura, udało się. Niestety żaden drugi nie powtórzył, żeby tą teorię potwierdzić. Trudno. No i do tego jeszcze był sum 29 kg, ale od niego zobaczycie tylko i wyłącznie zdjęcie. Co do taktyki, taktyka była prosta. Głównie na słodko, przekrojone kulki, ananas, truskawka, odrobina śliwki. Orzech tygrysi też był podstawą tej zanęty i troszeczkę dołożone kukurydzy. Większość brań zaczęła się tak naprawdę od momentu, kiedy załamała się pogoda, wiatr się zmienił, zaczęło nam cały czas wiać w twarz. No i wtedy jednego dnia złowiliśmy 8 rybek i to tak naprawdę zrobiło fajną robotę. Fajne rybki, nie były to te największe z tego jeziora, bo wiemy, jakie tutaj duże ryby potrafią pływać. No ale 16 600 już naprawdę wartościowa rybka, 14, dwie jedenastki, reszta już 10 i poniżej 10 kg do 5. Nie? Także bardzo fajnie. Jeżeli podobał się Wam ten filmik, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję. Szczególnie, że teraz będziemy dużo więcej jeździć na różne wody. Czeka nas Miłoszewo, czekają nas Jarosławki, później będzie Dobro Klasztorne, także będzie tego więcej. Zapraszam do subskrypcji. Dajcie znać, czy podobał się filmik. Shit. Słuchajcie, nagrałem już dla Was zakończenie. No i pojechała jeszcze jedna wędka, 12,5 kg. Piękna rybka, fajna na zakończenie zasiadki. Także tym oto karpikiem kończymy naszą zasiadkę na Krążnie. No jest mega. 15 karp. Jest cudownie.